Witam, witam w prezentacji i montażu sto czwartego numeru Poloneza tysiąc pięćset od Deagostini. Numer ten zapakowany jest w cienką folię. W tym numerze otrzymujemy uszczelkę tylnej szyby i śrubki.
W tym numerze do nadwozia zostały przymocowane przednie drzwi i otrzymaliśmy uszczelkę tylnej szyby. Po montażu części ze stu czterech numerów mamy zmontowane nadwozie z drzwiami, pokrywę komory silnika, uszczelkę tylnej szyby, pięć kół z czterema kołpakami, światła, pilot, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, komorą silnika z silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, elektronikę, dywaniki, fotele, kanapę, bagażnik, układ wydechowy i hamulcowy.
Numer jest w kolorze zielonym. W tym numerze niejaki zwycięzca, czyli o Citroenie Z X. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informację o wydawcy i zdjęcie modelu. Niejaki zwycięzca. Był trzeciego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku na placu Piłsudskiego w Warszawie naprzeciwko grobu nieznanego żołnierza ustawiono barierki i reklamy zagranicznych firm. Na wyznaczony teren po południu zaczęły zjeżdżać się rajdówki, nie były to jednak zwykłe samochody sportowe, tylko wozy przygotowane do pokonywania najtrudniejszych tras świata. Tego dnia do Warszawy przybyli zawodnicy startujący w morderczym maratonie Paryż-Moskwa-Pekin. Wokół barierek powoli gromadziło się coraz więcej ludzi. Mimo że było wczesne czwartkowe popołudnie, tłum gęstniał i gęstniał. Niektórzy mieli aparaty fotograficzne marki Smiena, inni wyposażyli się w profesjonalne zenity. Było na co popatrzeć. Na placu zaparkowało kilkaset pojazdów, a większość występowała w niebywałej specyfikacji, dotąd niespotykanej w naszym kraju. Długodystansowy rajd z Paryża do Pekinu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku zorganizowała René Madge, były rajdowiec, uczestnik rajdu Paryż-Dakar. Marzył mu się bowiem wyścig trudniejszy, dłuższy i bardziej efektowny niż ten, którego trasa wiodła z Francji do Senegalu. Kierownik nowej imprezy nadał rajd Pekin-Paryż z tysiąc dziewięćset siódmego roku, niezapomniany mimo upływu wielu lat. Na początku ery automobilizmu w szeregi stanęło zaledwie kilka załóg. W edycji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku wzięło udział kilkaset zawodników. Odwrócono też kierunek jazdy. Uczestnicy wystartowali z Paryża, jechali przez Brukselę, Berlin, Warszawę i Brześć do Moskwy. Aby stamtąd ruszyć do Chin, mieli do pokonania szesnaście tysięcy sto trzydzieści osiem kilometrów, w tym siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt jeden kilometrów przypadało na odcinki specjalne. Zdjęcie Citroena Z X, który zadebiutował w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Przed modelem stanęło trudne zadanie, miał konkurować z takimi motoryzacyjnymi nowościami jak Volkswagen Golf trzy, Opel Astra i Ford Escort M K pięć. Mamy zdjęcie i informację, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w gamie Citroena Z X pojawiło się kombi o oznaczeniu Z X Brick. Wóz nie zdobył większej popularności, lecz wówczas jeszcze klienci nie byli przyzwyczajeni do małych aut z takim rodzajem nadwozia.
Mamy zdjęcie i informację, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku przeprowadzono jedyny znaczący lifting gamy Z X, zmieniono nieco przód auta i jego wnętrze. W tym samym czasie ofertę uzupełniły auta z silnikami o pojemności jeden przecinek osiem litra i z mocnym motorem dwulitrowym. Oto Citroen Z X Rallye Raid, który Pierre Lartigue zwyciężył w słynnym rajdzie Paryż-Dakar w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Podobnie wyglądały zwyczajowe modele Z X startujące w imprezie Paryż-Moskwa-Pekin, z tą różnicą, że były żółte. Zdjęcie wykonano podczas lotu Euro Citroen w dwa tysiące czternastym roku w Le Mans. Mamy zdjęcie i informację, że bez rewolucji na zewnątrz, bez rewelacji w środku, pod maską Z X trafiły silniki dobrze znane z modeli A X i B X, a w, w zawieszeniu nie znajdziemy hydropneumatyki. Mamy zdjęcie i informację, że Citroen Z X niczym się nie wyróżniał, lecz można po- powiedzieć, że odniósł sukces. W ciągu siedmiu lat produkcji udało się z- zmontować aż milion siedemset dziewięć tysięcy dwieście piętnaście egzemplarzy tego modelu. Mamy zdjęcie trzydrzwiowej wersji Citroena Z X, która pojawiła się na rynku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Podobnie jak samochód na zdjęciu, prezentowała się wersja limitowana, Twój styl, przeznaczona na polski rynek. Auta z tej serii również najczęściej były szare. Niestety niewiele egzemplarzy przetrwało w Polsce ze względu na ciężkie zimy i korozję. Mamy zdjęcie, informację, że w Europie model Z X, o ile ktoś o nim pamięta, uważa się za taniego grata. Większość egzemplarzy znajduje się w kiepskim stanie i nadaje się na złom. Czy zwykły Z X będzie w przyszłości wzbudzał emocje? Miłośnicy marki już docenili wersję z najmocniejszymi silnikami. Mamy zdjęcie, informację, że wielu klientów było zawiedzionych kształtem nowego Citroena. Mimo że projektowi nie można było odmówić nowoczesności, samochód był zachowawczy, stylistyczny i po prostu nijaki. Nie do te tego przyzwyczaił nabywców francuski producent. Mamy dane techniczne Citroena Z X Twój styl, jego wymiary. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem. Mamy instrukcję montażu. Pokazane części po montażu i zdjęcia modelu.
Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli tylna szyba. Osoby zamawiające segregatory z dwudziestą ósmą przesyłką zawierającą numery od sto trzeciego do sto szóstego lub od sto czwartego do sto szóstego otrzymywały segregator. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.